O budowie bezpośredniego połączenia drogowego terminali przeładunkowych w Sławkowie z drogą krajową nr 94 mówi się już od wielu, wielu lat. Jak do tej pory w tym temacie nie wydarzyło się nic. To się musi zmienić.
Dlaczego? W ostatnich latach obserwujemy bardzo szybki wzrost liczby przewozów towarowych obsługiwanych przez terminale przeładunkowe zlokalizowane w Sławkowie i znajdujące się na nich firmy logistyczne. Dotyczy to zarówno towarów masowych, jak i przewozów kontenerowych. Przewozy te realizowane są w oparciu o linię hutniczą szerokotorową. Dwie najważniejsze spółki obsługujące ten korytarz transportowy to PKP LHS i Euroterminal. Obie są spółkami sektora publicznego i są określone jako podmioty strategiczne dla państwa polskiego.
200 metrów za moimi plecami znajduje się brama wjazdowa na teren jednego z terminali przeładunkowych. Euroterminal.
Wzrost przewozów to głównie efekt działań PKP LHS, jak i Euroterminala w ostatnich latach. Ich celem jest wpisanie linii szerokotorowej kończącej się w Sławkowie w międzynarodowe korytarze transportowe. Tylko w roku bieżącym Euroterminal obsłużył ponad 1000 pociągów w korytarzu transportowym północ-południe pomiędzy portem w Gdańsku a terminalami we Włoszech. Głównym przewoźnikiem w tym korytarzu jest PKP Cargo. Ponadto Sławków został już wpisany w nowy jedwabny szlak łączący Europę i Polskę z Chinami. W styczniu 2020 roku przyjechał do Sławkowa pierwszy pociąg bezpośrednio z Chin. Do tej pory przyjechało ich już prawie 30. A to dopiero początek. Obecnie transport odbywa się głównie standardową wersją jedwabnego szlaku z wykorzystaniem kolei transsyberyjskiej z Chin przez Rosję i Białoruś do Europy. Rozwój transportu w oparciu o linię hutniczą szerokotorową jest przez władze rządowe traktowany priorytetowo. PKP LHS modernizuje infrastrukturę na długości 395 km, zmierzając do zwiększenia jej przepustowości. Tylko do 2025 roku PKP LHS zamierza wydać na ten cel ponad 1 miliard złotych. Również Euroterminal zamierza rozbudowywać swoje zdolności przeładunkowe w transporcie intermodalnym. Rośnie liczba firm transportowych korzystających z terminali w Sławkowie. To ważny impuls gospodarczy dla całego regionu. Niestety rozwój terminali to również problemy mieszkańców Sławkowa i dzielnicy Strzemieszyce w Dąbrowie Górniczej. Obecnie dojazd do terminali odbywa się wyeksploatowanymi lokalnymi drogami wśród zabudowy mieszkaniowej. Rosnąca liczba tirów budzi sprzeciw mieszkańców Sławkowa i dzielnicy Strzemieszyce.
Badania natężenia ruchu w 2017 roku pokazały, że pod oknami przejeżdżało prawie 1000 tirów na dobę. W 2019 roku ta liczba wynosiła już 1248 tirów na dobę. To wzrost w ciągu 2 lat o 25%. Obecnie może ich być już ponad 1400 na dobę. Uruchomienie nowych połączeń z Chinami od stycznia 2020 roku spowoduje przyspieszenie tej dynamiki wzrostu. Związany z tym hałas, wibracje, przekraczanie prędkości przez kierowców i zagrożenia dla pieszych doprowadziły do pierwszych protestów mieszkańców. Tym samym grożą mieszkańcy Dąbrowskich Strzemieszyc.
Znajdujemy się w miejscu, które każdy mieszkaniec Sławkowa doskonale zna. Przejazd kolejowy w ulicy Przede wszystkim w Bogaku. Każdego dnia przejeżdża tutaj ponad 1000 tirów i samochodów ciężarowych. Kilkadziesiąt razy dziennie ten przejazd jest zamykany, powodując bardzo poważne utrudnienia w ruchu drogowym.
Przejazd wąskimi, powiatowymi drogami jest problemem również dla samych firm transportowych. To nie tylko strata czasu, ale również konieczność wykonywania niebezpiecznych manewrów na ostrych łukach i krętych podjazdach o bardzo dużym nachyleniu. Kierowcy uważać muszą na liczne przejścia dla pieszych i przystanki autobusowe.
Tak zwany kanion w Sławkowie to kolejne bardzo trudne miejsce dla samochodów ciężarowych w drodze do terminali przeładunkowych. Szczególnie niebezpiecznie robi się tutaj zimą oraz podczas deszczu i po deszczu, kiedy robi się bardzo ślisko.
Rozwiązaniem tych problemów jest budowa łącznika terminali z drogą krajową nr 94 w Sławkowie. Bez tej inwestycji lokalny układ drogowy nie wytrzyma takiego obciążenia. Dlatego na początku października razem z prezydentem Dąbrowy Górniczej wystąpiliśmy z prośbą do ministra infrastruktury o podjęcie decyzji nadającej łącznikowi drogi krajowej 94 z Euroterminalem statusu drogi wojewódzkiej. Byłoby to zgodne z zapisami obowiązującego planu zagospodarowania przestrzennego województwa śląskiego. Dzięki temu gestorem drogi na terenie Sławkowa byłby Zarząd Dróg Wojewódzkich w Katowicach, podlegający marszałkowi województwa śląskiego. Jej szacunkowy koszt to około 180 milionów złotych. Chcemy też, by inwestycja ta znalazła się w Krajowym Planie Odbudowy jako inwestycja kluczowa. Dzięki temu będzie ona częścią nowej perspektywy finansowej Unii Europejskiej na lata 2021-2027. Drugim etapem w przyszłości może być budowa drugiej części łącznika od Euroterminala do drogi ekspresowej nr 1 w Sosnowcu.
Brak łącznika to nie tylko problem logistyczny, to także bardzo poważny problem społeczny. Dali temu wyraz mieszkańcy Sławkowa w czerwcu tego roku, blokując w tym miejscu ulicę Hrubieszowską. Jeśli nie zapadną decyzje odnośnie budowy łącznika, to z pewnością mieszkańcy zaostrzą swój protest.
Brak łącznika w ciągu kilku najbliższych lat doprowadzi do całkowitej degradacji lokalnego układu drogowego i zablokowania terminali oraz międzynarodowego transportu intermodalnego. To ostatni dzwonek dla tej inwestycji.